Dzień dobry, Tomek Kutera.
Konrad Hillebrand.
Zapraszamy na PolyTydzień, czyli przegląd najważniejszych informacji ze świata gier.
W tym tygodniu.
Weekend, 17 i 18 listopada. Nie wiem, czy wiesz, ale powstaje film na podstawie, uważaj, Asteroids.
Tak, słyszałem coś o tym, ale wyparłem to z mojej pamięci, choć z drugiej strony byłem w tym roku na filmie o grze Battleship, czyli o grze w statki i była tam Rihanna, no i nawet film nie był taki zły, jak możesz przypuszczać.
Ale będzie... No, Asteroids to, jeśli ktoś nie pamięta, jest taka gra o strzelaniu do asteroid sprzed, nie wiem, 30 lat. I to nie jest specjalnie rozbudowana gra, fabularnie <laughs> zwłaszcza, ale ktoś postanowił zrobić film na jej podstawie i ten film ma nowego scenarzystę, żeby było śmieszniej, to jest już trzeci scenarzysta. Jestem ciekaw, co się stało z poprzednimi dwoma, ale to źle wróży.
Znaczy to wszystko kompletnie źle wróży, ale...
Poniedziałek, 19 listopada, padł nowy rekord, jeśli chodzi o zbiórki publiczne, tak zwany crowdfunding. Oczywiście, jeśli mowa o gry wideo.
Owszem, wydawało się, że 3 miliony czy tam 4 miliony, no to już tak, no ile można więcej dawać na projekty, które nie wiadomo czy kiedykolwiek zostaną wydane, a tu proszę. Star Citizen, czyli gra, która jest stworzona przez ludzi, którzy kiedyś stworzyli Wing Commandera i obiecują, że teraz zrobią kolejną taką grę kosmiczną z otwartym światem, zebrała, wow, 6 milionów dolarów.
No to jest bardzo, bardzo dużo, a powiedz mi jeszcze, o co chodzi w tej grze.
W tej grze chodzi o to, że wsiadasz w statek i sobie lecisz i możesz być albo piratem, albo handlarzem, albo gwiezdnym policjantem i generalnie to jest taki otwarty świat. Jak Wing Commander.
Wtorek, 20 listopada, studio Double Fine ma kolejny dziwny pomysł.
Tak, oni co jakiś czas organizują sobie takie nocne maratony pomysłów, kiedy pracownicy studia rzucają różnymi pomysłami i potem reszta nad nimi głosuje i na przykład z tego rodzą się takie gry jak Costume Quest, Stacking czy Iron Brigade. I w tym roku stwierdzono, że okej, mamy tutaj kilkadziesiąt prawie że pomysłów, to pozwólmy internautom na nie głosować.
Dokładnie jest tak, jak mówisz. To się nazywa Amnesia Fortnight, bo chodzi o to, żeby wszyscy dostali amnezji i zapomnieli, nad czym do tej pory pracowali i teraz robią prototypy gier. I na razie mają pomysły na te prototypy. Gracze, jeśli wpłacą chociaż dolar i można go na przykład przeznaczyć na fundusze charytatywne też, to mogą zagłosować na jeden z tych pomysłów i cztery, które zdobędą najwięcej głosów, naprawdę przerodzą się w ciągu tam tygodnia czy dwóch w prawdziwe prototypy gier i kto wie, może powstaną też z tego kiedyś skończone produkcje. No i tam są takie absurdalne pomysły, jak na przykład gra, która niby jest RPG-iem o chodzeniu po lochach, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby wpisywać cheaty na nieśmiertelność.
A ja z kolei zagłosowałem na tą grę, która jest edytorem plansz do Mario i musisz powstrzymywać Mario.
Tak, jest też taka gra. Więc są tam bardzo ciekawe pomysły i jesteśmy ciekawi, co z tego wyjdzie.
Środa, 21 listopada. Najpierw szybko. Premiera ostatniego epizodu Walking Dead.
Tak, tylko że od 3 dni mój komputer ma awarię, cierpię katusze i nie mogę jeszcze zagrać, więc idziemy dalej.
Czy to najważniejsza gra tego roku?
No, powiem ci, jak przejdę 5. epizod, bo to wszystko się wyjaśni, czy jakby twórcy dociągnęli napięcie i poziom do końca, wiecie, jak jest z serialami.
Okej, a poza tym warto wspomnieć o Godas chyba.
Ja będę mówił Godus.
Godus. Nowa gra od Petera Molyneux trafiła na Kickstartera. I co to jest?
To jest Peter Molyneux zrobił to, co robią wszyscy inni weterani gier, czyli mówią, to zrobię wam jeszcze raz to, co lubiliście, jak byliście w latach 90.
Czyli nowego Populusa.
Owszem.
Czyli nową grę o byciu Bogiem, chociaż tam tak, czyli Peter Molyneux mówi, że no, zrobiłem Populusa, Black and White i parę innych tytułów, to ja teraz je wezmę w całość i zrobię to.
Godusem. Bogusem.
No, ciekawe, zwłaszcza że przecież miało być te 22 małe gry od 22 Cans, jego nowego studia, i Curiosity pierwsza już się pojawiła, a tutaj nagle ten Godus, Godas, czy jak to tam.
Bogus.
Tak, w każdym razie potrzeba 450 tysięcy funtów. Zobaczymy, czy uda się uzbierać. Czwartek, 22 listopada. Zła wiadomość dla fanów Hitmana. Nie dość, że najnowsza Absolution zbiera bardzo średnie recenzje i chyba nie jest tak dobrą grą, jakbyśmy wszyscy chcieli, to jeszcze do tego gra będzie niczym Call of Duty seria, znaczy.
W sensie, że będzie sprzedawała się w milionowych nakładach i wszyscy będą ją uwielbiać?
Nie, w tym sensie, że będą nad nią pracować dwa studia naraz. To znaczy, że następna gra powstanie nie pod szyldem IO Interactive, czyli oryginalnych twórców, ale pod szyldem Square Enix Montreal, a IO będzie tylko czuwać nad wszystkim i pewnie będzie czymś innym niż dotychczasowe odsłony Hitmana.
No ale wiesz, jak jest Call of Duty. Są fani Call of Duty podzielili się na dwa obozy. Tych, którzy bardziej lubią produkcję Infinity Ward, czy tego, co z nich zostało, no i tych, którzy lubią gry Treyarchu. Ja jestem gdzieś tak po środku.
Na razie fani Hitmana boją się, że ich ulubiona seria rozmieni się na drobne. Piątek, 23 listopada, na Kickstarterze pojawiła się gra, na którą czekałem od bardzo dawna. Jest to nowa odsłona Dizzy'ego.
Ostatni raz tak podnieconego Tomka widziałem, kiedy byliśmy razem w saunie.
Nie byliśmy razem w saunie, dementuję tę informację.
Tak czy siak, Tomek był bardzo podniecony faktem, że jest nowy Dizzy.
Nowy Dizzy, czyli nowe przygody Jajka Podróżnika, pierwsze od 20 lat, potrzeba 350 tysięcy funtów, robią je oryginalni twórcy, bracia Oliver, i mam nadzieję, że to będzie naprawdę dobra gra.
Nigdy nie dałem rady skończyć tego Dizzy'ego ze Złotej Piątki.
Ja też nie, ale lubiłem go.
Też lubiłem, ale nie byłem w stanie go skończyć.
Ale ja go bardzo lubiłem i dużo grałem. I to już wszystko w tym tygodniu. Na następny Polytydzień zapraszamy w następny piątek.
Konrad Hillebrand.
Tomek Kutara, polygamia.pl.